Cześć, z tej strony ujea, witam wszystkich serdecznie. Dziś trochę newsów. Wiem, że ciągle o nie prosicie, więc proszę bardzo, jest tutaj dosyć ciekawe podsumowanie ostatniego, ostatniego sezonu bitew rankingowych. Proszę bardzo, dwieście dwadzieścia siedem tysięcy, prawie osiem osób uczestniczyło. Jak widzimy, najwięcej osób dobiło do dziesiątki i wymiękło. Tak to bywa. Sporo też wymiękło po drodze, bo zauważmy, że no, na osiemnastce jak już ludzie odpadają, to jest ciężko. Tutaj mamy jedenaście procent, tutaj mamy już osiemnaście procent, dwadzieścia dziewięć procent, trzydzieści pięć procent, trzydzieści osiem procent, czterdzieści pięć procent, pięćdziesiąt pięć procent, siedemdziesiąt sześć gdzieś procent dochodzi do dziesiątki i jest koniec. siedemdziesiąt sześć procent to jest naprawdę dużo. Zobaczcie, dziewiątka i już mamy ponad osiemdziesiąt procent. Więc tak naprawdę tutaj ta sama końcówka to jest dziesięć procent graczy. No, na dwójce i trójce jest bardzo mało graczy, tak samo na, na czwórce jeden, trzy, zero, sześć, zero, jeden na dwójce. Już jak widać, jak są osoby na tych poziomach, to starają się wbić tą jedynkę, którą też wbiło mało ludzi, bo trzy przecinek siedem procent to jest mało. Ostatnio było chyba coś koło pięciu, więc no cóż, wymiękają co niektórzy. Zobaczcie najpopularniejsze okręty: Shimakaze, Yamato, Des Moines i Hakuryu, więc no dwieście czternaście tysięcy lotniskowców. O zgrozo. Tutaj mamy bardzo podobną liczbę. Jak, jak widać, Japończycy dalej mega popularni. No cóż, każdy gra czym chce. Najszybciej ktoś wbił pierwszą rangę w dwa dni. Nie wiem, jak to zrobił, ale jakoś mu się udało. Nie jest już powiedziane, w ile bitew. Szkoda. Mogłoby być jeszcze napisane, ile bitew mu to zajęło. W każdym razie na pewno mega, mega farciarz. No ale co zrobić? Co zrobić? Co tu mamy jeszcze ciekawego? Kolejne sprinty rankingowe zaczną się jutro, jedenastego. Formuła sześć na sześć. Potrwa to ile? dwanaście dni. Jest znowu od dziesiątki do jedynki. Bardzo to idzie szybko, płynnie. <laughs> Prawie wszędzie jest taka blokada anty-matchmakerowa.
No szkoda, że w normalnych rankingach nie ma tej blokady, powinna być na piątce. No ale nie ma. Tutaj za to jest na dziesiątce, dziewiątce, ósemce, piątce, trójce. Mamma mia, jakoś można. I co jest najważniejsze w tych rankingówkach, można grać we dwóch, czyli z kumplem, tudzież z koleżanką. Eee, ciekawi mnie, bo te rankingówki tak, umówmy się, one owszem, yy, gracze lepsi szybciej je skończą, ale jak ktoś się uprze, to i ma mnóstwo czasu, to też, też są takie osoby, które w tysiąc bitew je skończyły, nawet chyba więcej. Yy, więc można, więc jeśli już gramy taką formułę, że to, to, to jest po prostu takie sobie granko, to do tych rankingówek yy, właściwych yy, myślę, że dodanie tego trybu, że z kumplem sobie się gra, o wiele bardziej spopularyzowałoby te rankingówki i dzięki temu, że właśnie byłaby jakaś lepsza komunikacja w dywizjonach, myślę, że jeszcze szybciej skillowe osoby by je kończyły. Ale cóż, na razie nic o takich zmianach nie wiadomo. Zobaczymy, jak będzie później. Najważniejsze rzeczy, jeśli chodzi o rankingówki, to zawsze nagrody. Na tym sprincie można dostać trochę forsy, bardzo dużo flag i dziesięć tysięcy węgla. No, myślę, że dla samego węgla warto to zrobić. Teraz pojawiło się trochę okrętów za węgiel i będzie też się pojawiać w przyszłości, będą się pojawiać kolejne, więc no, ten surowiec warto, warto mieć, a tutaj wszystko będzie rozgrywane na siódemkach, więc bardzo przyjemny tier, mnóstwo fajnych okrętów jest na siódmym tierze, zarówno premek, jak i jak i drzewkowych, więc jeśli chcecie sobie te rankingówki grać, to można na przykład na brytyjskim krążowniku je robić. Te, to jest okręt drzewkowy, który naprawdę gniecie. Jest świetny i dobry praktycznie na wszystko, na co, co spotka. Pancerniki siódmego tieru Gnajzna odradzam. Nie, teraz widziałem już kilka razy w bitwach, że chyba znowu tam troszkę mu dali z powrotem do celności, bo jakoś tak zaczął trafiać, albo ja miałem takiego farta. Jeśli chodzi o pancerniki, to ogólnie i tak na, na rankingówki, no chyba że jest cała masa krążowników, to nie polecam. E, polecam niszczyciele i krążowniki. Mamy tutaj e, Flinta, mamy tutaj Atlantę do wyboru, mamy e, drzewkowe tak samo amerykańskie, amerykański spamer będzie się też całkiem fajnie sprawdzał. Jeśli chodzi o niszczyciele, to niemiecki drzewkowy jest bardzo dobry. Można grać błyskawicą, już, już pokazywałem, że dalej daje radę, więc też jak najbardziej. Ogólnie siódemek jest cała masa, czy to te azjatyckie też są dobre.
Więc no, w większości niszczycieli jak wybierzecie, to, to będzie się w miarę sprawdzało. Japońskie również będą torpedować, będą e, świecić. Podejrzewam, że będziemy mieli tak samo jak na poprzednim sprincie cały miszmasz wszystkiego. Nie będzie żadnej mety. E, a co jeszcze dobre na tym tierze? Nie ma lotnisk. No bo nie ma lotniskowców teraz na siódmych tierach. E, a cóż, myślę, że to jest też plus dla wielu osób, że będzie można pograć w stu procentach bez lotniskowców. Dlatego też warto sobie te sprinty robić, bo one często są właśnie na takich śmiesznych tierkach. Ale tak jak mówię, siódemka jest naprawdę chyba teraz najciekawszym tierem, już od dawien dawna. Jest tu tak dużo fajnych okrętów, które no, jedne drugie kontrują. Jest mało radarów, tak naprawdę ze trzy czy cztery. Więc no, nie ma tragedii też dla, dla niszczycieli. Kiedyś był oczywiście wysyp, był wysyp Belfastów. No teraz nam to myślę, że raczej nie grozi. Owszem, na pewno będą znowu Belfasty sobie pływać. Niemniej podejrzewam, że utoną w ilości innego sprzętu i nie będzie to tak jak kiedyś, że cztery Belfasty na cztery Belfasty i naprzód ku nowej przygodzie. Raczej tak być nie powinno, no ale zobaczymy, czas pokaże. Niedługo też, na razie już widać, że pomału, pomału się Wargaming przymierza do francuskich niszczycieli, już się pojawiają jakieś historie o nich, więc można sobie poczytać, co sobą te okręty prezentowały. No i już niedługo, już niedługo będzie na pewno bardzo mocna linia kolejna. Przede wszystkim bardzo szybka i mocno bijąca, potrafiąca też storpić. Więc no, mają wszystko, wszystko co trzeba. Duża ilość hapeków też, też się przyda. Co za tym idzie, myślę, że będzie z wypuszczeniem tej linii spory powrót graczy, którzy się obrazili na Wargaming, a lubili niszczyciele. Bo takich graczy, jak można spojrzeć sobie w statystyki, no, sporo ubyło. A tutaj na pewno się skuszą i myślę, że się nie zawiodą, bo tak jak widzieliście na testach, jak pływałem sobie tymi niszczycielami, można ładnie karać niż, yy, wszystkie lotniskowce, bardzo szybko można się do nich dobrać, zwłaszcza na tych najwyższych tierach, gdzie no, przekraczamy bez problemu pięćdziesiąt yy, speeda. Będą to oczywiście drzewkowo najszybsze niszczyciele w grze.
Więc mają bardzo dużo plusów. Potężna siła ognia, nie najgorsze torpedy, duża ilość H P-ków, super szybkość. No, sporo tego jest. I jeszcze możliwość oczywiście walki na dystans również jest tutaj jak najbardziej możliwa. To będzie duża konkurencja dla niszczycieli rosyjskich, bo mamy lepsze torpedy, podobną tutaj balistykę, chociaż akurat raczej tutaj tak tier do tieru będą wygrywały rosyjskie niszczyciele, ale podobna ilość H P-ków i właśnie to, że mamy lepsze torpedy, sprawia, że będą to okręty bardziej wielozadaniowe. Po prostu jeśli trafimy na jakiegoś pancernika, to będziemy go mogli storpić w miarę bezpiecznie i będzie to dosyć konkretnie go bolało, jeśli już trafimy. A w wypadku rosyjskich niszczycieli jest to często niemożliwe albo bardzo sporadyczne, po prostu musimy gdzieś tam wypłynąć prawie na taki pancernik. No i tutaj mamy też torpedy, które się szybciej przeładowują niż rosyjskie, więc też możemy to robić częściej. Cóż, tak to wygląda, jeśli chodzi o tą linię. No, tak jak mówię, myślę, że będzie spory wysyp tych okrętów. Ja sam będę również się na pewno na nich bardzo dobrze bawił. No i może dzięki tej linii trochę odżyją niszczyciele. Zobaczymy. Przydałby się tak ogólnie teraz, jeśli już w końcu się zakończy ten balans lotniskowców, to on może doprowadzić do tego, że albo znowu będzie bardzo mało lotnisk, bo takie zbalansują, że będą w oczach graczy, którzy lubią na nich grać, słabe, albo no, będzie wymagany jakiś buff ogólnie niszczycieli bardzo wielu, no bo zwyczajnie bardzo mało osób potrafi już na nich grać, jeśli są lotniskowce. Pamiętajmy, że, że jest to ogólnie najtrudniejsza klasa w grze, bo musi grać na, najczęściej na przodzie formacji, bo musi walczyć z innymi niszczycielami, krążownikami, pancernikami, fokusami, radarami, sonarami i jeszcze musi w międzyczasie kapować, spotować, więc no, do ogarnięcia jest multum rzeczy. Wystarczy jeden błąd i znikamy. Więc tutaj no, też ciekawi mnie, czy Wargaming po prostu oleje tą klasę i niech sobie tam żyje własnym życiem albo umiera, może tak. Czy, czy będą jakieś buffy? Albo tak jak mówię, nerfy dla lotnisk i znowu będzie tak jak kiedyś, że tam raz na pięć bitew się zobaczy lotnisko, no to się jakoś to tam przeboleje.
No zobaczymy. Aktualnie widzę, że raczej ta druga opcja będzie mieć miejsce, czyli liczba graczy na lotniskowcach cały czas spada i <laughs> jak, jak część z Was życzy, żeby lotniska zostały po prostu wywalone z gry, no to gracze sami po prostu mogą zadecydować, że nie będą tym grać i co z tego, że one są w grze, jak nikt tym nie gra, to tak jakby ich nie było. No zobaczymy, co to wszystko, ten cały rebalans przyniesie. Ogólnie według mnie przyniósł grze więcej złego niż dobrego. Bo jeśli liczba graczy znowu wróci do, do niskiego poziomu, no to, to, to równie dobrze można go było nie robić, bo nic nie zostało zrobione. Nie zachęcono graczy do, do tej klasy. Mnóstwo innych graczy obraziło się za to, że lotniskowce takie bezkarnie sobie bacą, a przynajmniej według nich. Pamiętajmy, że to są odczucia zawsze poszczególnych osób i że musimy często mówić o osobach, które średnio ogarniają grę. I tu nie o to chodzi, żeby kogoś obrażać czy coś takiego, ale wiadomo, że jak gramy sobie w dziesięć gier, no to ogarniamy z jedną, dwie na wysokim poziomie, a resztę to tak sobie o, dla zabawy sobie gramy. I mnóstwo osób właśnie tak tutaj sobie gra i po prostu nagle lotniskowiec może z nimi zrobić, a przynajmniej wcześniej, a zwłaszcza na samym początku tego rebalansu, mógł robić naprawdę sporo zamieszania i były tutaj bite rekordy obrażeń po pół miliona i więcej. No, każdy wie, jak łatwo zrobić pół miliona obrażeń w jednej bitwie. No, na lotniskowcach się to udawało. Wcześniej również większość rekordów obrażeń była przez lotniskowce. E, tam na szczytach list były one, więc to zawsze była to klasa bardzo mocna, ale wymagająca również bardzo dużego ogrania. I to też, to też nie jest wcale tak, że jak część z was myśli, albo, albo jakie chodzą ploty, że na lotniskowca się tak prosto gra, że to jest takie easy. To nie jest wcale takie proste. Zwłaszcza, żeby grać na wysokim poziomie, żeby robić właśnie porządne obrażenia i, i postarać się dla teamu no, wyciągać gry jedna za drugą, to trzeba nie lada ogrania, obserwacji, rozeznania, planowania. Nawet teraz, a kiedyś przed rebalansem potrzeba było jeszcze więcej, bo mieliśmy do ogarnięcia kilka eskadr, musieliśmy walczyć z innymi lotniskowcami, teraz nie musimy, właściwie innym lotniskowcem, nie, na niższych tierach też były dwa. No więc tak to wygląda. No cóż, zobaczymy jeszcze, co to będzie z tą klasą. Możecie napisać w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie, o zarówno rankingówkach, jak i lotniskowcach i co myślicie o tym właśnie ostatnim sezonie, gdzie lotniskowce były i sobie bruździły dla różnych graczy. No, według opinii globalnej osiemdziesiąt procent ludzi była niezadowolona z tego, że na rankingówkach były lotniskowce. Więc jak widać, bardzo popularna klasa.
Mniej więcej jakbyśmy ją mieli szukać na innej produkcji Wargamingu, czyli World of Tanks, to tak samo jest lubiana artyleria. Więc no nie wiem, Wargaming musi zrobić jakąś klasę taką bardzo lubianą przez całe community. No nie wiem, może czemuś to ma służyć. Ciężko stwierdzić. W każdym razie lotniskowce są i raczej z nami pozostaną. Pytanie tylko, ile ich będzie. No i co ostatecznie z nimi zrobią, bo ile już jest? Ponad pół roku chyba minęło, odkąd one wyszły. Dalej je rebalansują, dalej, dalej nie wiadomo, co z nimi do końca zrobić, bo albo są za słabe, albo są za mocne, albo za dużo widzą, albo za mało widzą, albo za dużo przeszkadzają, albo za mało przeszkadzają. No. Jedno jest pewne, na pewno już sobie aż tak bardzo nie przeszkadzają, jak kiedyś sobie przeszkadzały, więc to się na pewno udało, że lotniskowce już siebie nie kontrują. Pamiętacie, że wcześniej mogło być tak, że nagle jedno lotnisko zmiażdżyło drugie w chwilę i było pozamiatane, robiło co chciało, resztę gry. Tutaj aż takich zakusów nie ma i tak naprawdę nie są potrzebne, bo lotniska się już za bardzo nie kontrują. Za mało mają tych eskadr myśliwskich, które mogą rozstawiać i za krótko one gdzieś tam latają, więc no niestety. Dobra, tyle jeśli chodzi o dzisiejszy yy, przegląd newsów. Widzimy się za jakiś czas. Teraz mam trochę czasu, więc będę się starał coś ponagrywać. Już mam nagranego siódemkę rosyjską, pancernik i będę pewnie nagrywał kolejne okręty. Jeszcze poszukam jakichś premek, które dostałem, a, a ich nie opisałem, bo na pewno się zastanawiacie, brać czy nie brać. Dobra, to tyle. Trzymajcie się. Aha, jeśli jeszcze chodzi o eksperyment, yy, ostatni filmik, yy, no jednak sporo daje łapkowanie i komentowanie. Mniej więcej w podobnych okresach miałem o jakieś trzysta czterysta wejść mniej na film, więc no jest różnica. Pytanie jeszcze, jak to się będzie rozkładało długofalowo, czy, to, czy ten film dalej będzie dosyć wysoko promowany w YouTubie i że on cały czas będzie pompowany. Nie wiem, to, to będę mógł zobaczyć za, za x dni i jak będziecie ciekawi, to też wam powiem. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, bye bye.